Rezerwa Federalna U S A planuje uruchomienie swojej platformy płatności natychmiastowych FedNow w okolicach maja i lipca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Zgodnie z komunikatem prasowym FedNow będzie otwarte dla instytucji finansowych dowolnej wielkości, co pozwoli im na ułatwienie natychmiastowych płatności konsumentom i firmom, dając klientom natychmiastowy pełny dostęp do środków. Platforma jest obecnie w fazie pilotażowej, w której uczestniczy ponad sto dwadzieścia organizacji, w tym firma przetwarzająca płatności Alacrity Payments. Ripple weźmie udział w nowej inicjatywie The Digital Dollar Project, organizacji non-profit mającej na celu znalezienie rozwiązań C B D C dla Stanów Zjednoczonych. Nowa inicjatywa, nazywana Technical Sandbox, zostanie uruchomiona w październiku, a płatności transgraniczne będą pierwszym zagadnieniem w porządku obrad. Poza kwestią operacji transgranicznych, gdzie biorąc pod uwagę specyfikę Ripple, zakres kompetencji firmy jest jasny. Program planuje być miejscem, w którym jego uczestnicy będą mogli zaproponować podejścia do wdrożenia kryptowaluty państwowej, biorąc pod uwagę również technologie biznesowe i polityczne punkty widzenia. Oprócz Ripple w inicjatywie wezmą udział takie firmy jak Nox Network, M-Tech i Digital Assets. Zgodnie z komunikatem prasowym The Dollar Digital Project udział zróżnicowanego zestawu firm zapewni różnorodność opinii w podejściu do znalezienia rozwiązań dla amerykańskiego C B D C. Sorry za słabe audio, ale jestem dość mocno chory.